Cały czas powstaje problem w zakresie tego, jak należy w kontekście praw własności intelektualnej ujmować kwestie dotyczące wytworu sztucznej inteligencji. Kto jest jego twórcą, kto ma do niego prawa. Kwestie dotyczące A I pewnie będą wymagały zastosowania przepisów, które w przyszłości powstaną w tym obszarze. Natomiast to, jak to się będzie rozwijać, jest uzależnione nie tylko od tego, co mamy w Polsce, nawet nie tego, co mamy w Europie, ale pewnie kierunkowo będziemy posiłkować się rozwiązaniami, które powstaną w Stanach Zjednoczonych, bo jednak tamten rynek dominuje w tym obszarze. Na tamtym rynku w tej chwili są prowadzone spory z zakresu własności intelektualnej i tak naprawdę one pokażą, w jakim zakresie, w jakim obszarze prawo własności intelektualnej powinno się zmienić, jeśli chodzi o zastosowanie sztucznej inteligencji. Prawa autorskie twórców w kontekście A I rodzą wiele pytań. Przede wszystkim o to, czy twórcy powinni od, za wykorzystanie takiego, takiego utworu w, w ramach sztucznej inteligencji otrzymywać jakieś wynagrodzenie. To jest przede wszystkim taki problem zasadniczy dla twórców, jak należałoby szacować kwestię wynagrodzenia w kontekście wykorzystania ich twórczości. No bo możemy sobie wyobrazić sytuację, w której ktoś korzysta w bardzo taki szeroki sposób z twórczości jakiegoś autora. Załóżmy, jest to autor obrazów i ktoś produkuje obrazy, które bazują czy opierają się na tej twórczości danego autora. No i teraz pytanie, czy ten autor powinien z tego tytułu uzyskiwać jakieś wynagrodzenie, a jeśli tak, to w jaki sposób liczone. Jeśli chodzi o kwestię zastosowania sztucznej inteligencji w prawie patentowym, w zasadzie w kontekście rozmowy, czy to z chatboxem, czy, z, czy poprzez wrzucanie pewnych informacji, które w efekcie mają dać nam odpowiedź, jak mamy tworzyć na przykład zastrzeżenia patentowe czy opis patentowy, rodzi się problem z kwestią ujawnienia istoty wynalazku, który ma być przedmiotem patentowania. Jeżeli korzystamy z takiego ogólnego czata G P T, niezabezpieczonego dość dobrze, do którego dostęp mają inne osoby, osoby, które trenują ten system, to bywają sytuacje, w których to ujawnienie istoty wynalazku może nastąpić. I wówczas no, może dojść do sytuacji, jeżeli zostanie to odpowiednio udokumentowane, że taki wynalazek utracił cechę nowości na skutek ujawnienia tej ist-, tej istoty wynalazku przez osobę wrzucającą, a w efekcie otrzymującą informacje z tego systemu. Natomiast jeżeli mówimy o systemach zamkniętych, takich, które powstają na potrzeby na przykład kancelarii, czy też w jakimś takim, działają w jakimś zamkniętym ekosystemie, do którego dostęp nie mają w zasadzie osoby trzecie, kiedy jest to obwarowane wszystkimi klauzulami o zachowaniu poufności tych danych, no to wówczas możemy czuć się bardziej bezpiecznie, choć nie, nie zawsze jest to Stuprocentowe bezpieczeństwo ujawnienia takich danych przez osoby trzecie.